Cześć, z tej strony ja, witam wszystkich serdecznie w World of Warships. Dziś będziemy testować Georgię. A właśnie, właśnie, jak będziemy testować, to trzeba znaczek. Okidoki. Ogólnie mam nadzieję, że ten pancernik zostanie w takiej formie, jakiej go widzimy teraz. Właściwie dopiero zobaczycie. Ci, co nie widzieli, był na streamach już pokazywany. Jest to naprawdę bardzo porządna kupa stali. Piękne działka, stosunkowo celne, bardzo mocno bijące, jest dobra penetracja. I tak jak mówię, jakby tak zostało, mielibyśmy bardzo dobry pancernik dziewiątego tieru. Jeden z lepszych. No może nie najlepszy, ale na pewno jeden z lepszych. I cóż, życzyłbym sobie i wam, żeby takiego go już zostawili. Bo jeśli się zacznie zabawa taka jak z Gneisenau, to znowu dostajemy okręt, który zazwyczaj strzela z czterech dział, w dodatku niecelnie, więc po co komu taki okręt? Jak się ma tak mało dział, to celność jest kluczem. Bo nie walimy tutaj z dwunastu dział, z dziewięciu, <laughs> łupiemy z sześciu, a często z czterech, bo tylna bateria może nie mieć kąta ostrzału. No dlatego trzeba, żeby te pociski leciały tam, gdzie celujemy, a nie tam, gdzie sobie chcą. I żeby coś robiły, a nie tylko obrażenia za tysiąc. Cytadelę tutaj mamy tysiąc pięćset, matko, tysiąc pięćset piętnaście tysięcy siedemset pięćdziesiąt. Czas przeładowania trzydzieści sekund, więc nie dość, że mamy bardzo mało dział, to jeszcze mamy bardzo długi reload. Dlatego tutaj musi być celność, inaczej to będzie badziewie ten okręt. Cóż, jeśli chodzi o dodatkową, coś tam może robić. Ja tutaj go mam e, zrobionego na osiem sześć, więc ona coś tam strzela. Najprawdopodobniej będzie to okręt robiony pod przetrwanie. Tą dodatkową sobie zrobiłem dla testów. E, pelotka też dosyć przyzwoita, ale jakaś mega, super, ultra, hiper to ona nie jest. Oczywiście cały czas pelotki są tutaj zmieniane, bawią się nimi i dopiero jak już się to wszystko ustabilizuje, będziemy mogli cokolwiek powiedzieć o jakichkolwiek pelotach. A póki co to niestety to jest takie sobie gdybanie. Jak widzicie, ogólnie skupienie jest całkiem w porządeczku.
I proszę bardzo. I o tym właśnie mówię. Jak tak będzie ten okręt strzelał, wszystko będzie w porządku. Wszyscy będziemy zadowoleni, zwłaszcza gracze, którzy lubią grać na pancernikach. Z tego okrętu udało mi się już strzelić cztery cytadele dla Yamato za sześćdziesiąt tysięcy. Na odległości chyba coś około dziesięciu kilometrów. Już nie pamiętam dokładnie. Jest to zarejestrowane, więc <laughs> można sobie sprawdzić co i jak. O, jak widzimy, coś tam jeszcze przy okazji gdzieś tam strącimy, jak się tutaj plącze. Eee, niestety, niestety Zao zaczął odpływać, więc w niego nie trafimy. Dobrze, płynie tutaj Yamato. No ja oczywiście będę grał na przodzie, ryzykownie. Mam nadzieję, że nie trafię na niszczyciel, chociaż póki co... A nie, nie trafię. Eee, najprawdopodobniej niszczyciel jest na środku. Tak, jest na środku. Co prawda może się w moją stronę tutaj udać. O. A, aha, tak, bo tutaj jest ten Neptun. Wypłynie może mm, Cleveland. Bardzo przyjemny cel dla naszych dział. Aż tutaj się powoli zatrzymuje. Dalej nie chcę płynąć, bo będzie mnie spotował ten Gearing i będzie mógł mnie torpić. No już nie będziemy aż tak strasznie im ułatwiać. Poczekamy tutaj na ciężki sprzęt. O, coś, no ten, ten pewnie Cleveland mnie radaruje. Najprawdopodobniej zaraz dostanie kontradarem. Dobrze, się może tutaj pojawi. Tak, mamy Neptuna. Więc na nim się na razie skupimy, chociaż Cleveland też obiecująco wygląda. <clears throat> To jest to, o czym, o czym mówiłem. Fantastyczne działa. Niech takie zostaną. Naprawdę niech takie zostaną. Strasznie karają. Ktoś pokazuje burtę, to robi wyjazd. To mi się podoba. Tak powinien działać pancernik. Powinien karać krążowniki pokazujące burtę, pokazujące w ogóle wszystkie okręty burtę poza niszczycielami. No to, to jest oczywiście moja wizja idealnego pancernika. No ale cóż, każdy jakąś tam ma, ja mam taką i się jej nie wstydzę. Dobrze. Poczekajmy teraz, czy ktoś jeszcze tutaj wyściubi nosa do nas. Czy, czy już mają dość? Czy już chłopcy zobaczyli, co się dzieje? Ach, Neptunek będzie... O to, to mówiłem, Gearing tutaj torpi. Neptunek najprawdopodobniej wsadzi nam torpedę. Tak, nie ma już szansy, żeby to wyminąć. jedenaście... A, już idą, już idą, dobrze. A, Jean Bart. O, jest, jest Cleveland. To oczywiście on jest naszym priorytetem tutaj. I boom. No naprawdę, naprawdę przyjemnie się gra. O, zaznaczymy jeszcze Clevelanda, żeby go obić. No niestety, jest tutaj o wiele więcej przeciwników, niż byśmy sobie tego życzyli. I nie będzie łatwo.
Dobrze gra za o. Muszę się tutaj schować przy wyspie, tak żeby nie dostawać tutaj ostrzału od tego wszystkiego, bo jest tego za dużo. Może w Salema by się udało tutaj strzelić. Prawda, on też tak odpływa, że nie fajnie. Musimy się troszkę poprzemieszczać. Ale zobaczcie, pięknie strzela ten okręt. To jest naprawdę potwór. Bardzo mi się podoba w tym wydaniu. No niestety, tutaj ostry ostrzał w naszą stronę cały czas jest kierowany. Ale nie ma litości, nie ma litości. Jeśli tylko wszystko działa tak jak lubię, to naprawdę te okręty długo nie pożyją. A póki co działa wszystko tak jak lubię. Dobrze, możemy zaryzykować. No cały czas się boję tego Gearinga. On gdzieś tutaj zaraz mnie pewnie storpi, się skończy zabawa. Jeśli się skończy oczywiście za szybko, to, to rzecz jasna zagram jeszcze jedną bitwę. Ale myślę, że już wam się podoba, co ten okręt jest w stanie tutaj zrobić z przeciwnikiem. No chciałbym wypłynąć na tego Clevelanda i go zmielić, uciec od Jean Barta, tam jeszcze jest Yamato, ale umówmy się, że Cleveland dla mnie jest priorytetem tutaj. Właśnie Yamato sobie huknęło. O właśnie. I teraz sobie płyniemy na Yamato. Jest ładnie ustawione. Jeśli się nie skontuje, będę mógł tutaj i mu zrobić psikusa. Tak. Oj, skręcaj, skręcaj, skręcaj. No niestety, niestety gościu mi się tutaj obraca nie tak, jakbym sobie tego życzył. Ewentualnie go staranuję. To, to też dla teamu będzie zysk. Jak siedemdziesiąt tysięcy mu zabiorę, myślę, że będzie w porządku. I bitwa też będzie zacna, bo na dwieście tysięcy. Zobaczę tylko, czy Jean Bart jeszcze tutaj... Prawda, chciałbym ustrzelić. Chciałbym ustrzelić w burtę. Najprościej by go było staranować. Może też mnie zabić. E, też jest taka opcja, <laughs> niestety. No cóż, nie, dopł- nie dopłynąłem. Czy ja tutaj byłem jakoś fatalnie ustawiony? Tak, mogłem bardziej w lewo być ustawionym. Myślę, że tutaj dla tej baterii za bardzo pokazałem burtę. Pewnie tutaj celował i, i dlatego mnie wykończył. Niemniej bitwa jest zamieciona i krążowniki po prostu wyparowują. Jeśli się dobrze celuje, No, wydaje mi się, że po tych piętnastu tysiącach bitew jakoś tam celować umiem. Więc sami widzicie, siedem cytadel. No pytanie, czy tak zostanie oczywiście, bo to są cały czas testy. Musimy mieć to na uwadze. Były już niejedne okręty i to pancerniki, które właśnie pięknie strzelały. Fantastycznie się nimi grało, karały przeciwników strasznie za, za pokazanie burty. Potem jak wychodziły, już tak pięknie nie było. A więc cóż, w tej formie absolutnie jestem wielkim fanem tej maszyny, ale poczekamy, zobaczymy, co to wyjdzie, za ile to wyjdzie. Nie ma, nie mam pojęcia, czy to będzie za free expa okręt, czy to będzie za kasę okręt, czy to będzie za węgiel, stal, pierwiastek jakiś tam, nie mam pojęcia. Zobaczymy. Najprawdopodobniej będzie i za kasę, i za jakiś tam albo free exp, albo, albo węgiel, albo free exp i węgiel. O, już natworzyli tego tyle, że coś, coś tam będzie. Coś się wymyśli na pewno. Ważne, żeby był wart e, brania, e, kupienia, czy czegokolwiek tam za co będzie. To jest według mnie najważniejsze. Reszta to sprawa drugorzędna. Dobra, zobaczmy, jak sobie taką maszynkę będzie można zrobić, jakie moduły, bo to was zawsze ciekawi, no to, no to sobie popatrzmy. E, jeszcze spójrzmy też ogólnie, jak wyglądają tutaj statystyki tej, tej jednostki. siedemdziesiąt cztery tysiące, pancerz sześć pięćset czterdzieści, zwłaszcza te pięćset czterdzieści nas cieszy, ale zobaczcie, obrona przeciwtorpedowa jest tylko dwadzieścia sześć procent, to jest bardzo nędznie, bardzo. Ehm, Będziemy sobie to mogli porównać, może tak, z Missouri dwadzieścia pięć, też bardzo nędznie, z Iowa dwadzieścia pięć, też bardzo nędznie, to jeszcze z czymś innym musimy porównać, bo amerykańskie pancerniki na dziewiątym tierze nie wyglądają jakoś fantastycznie. No tutaj to nie ma co porównać, pięćdziesiąt pięć procent Musashi, no ale to, to tak musiało wyglądać. Izumo ma dwadzieścia osiem, więc też bez rewelacji. Mm, Alaska czterdzieści cztery, tu już bardzo ładnie. Jean Bart trzydzieści dwa, no też o wiele lepiej. Lionik dwadzieścia pięć nędznie, więc klasyfikuje tutaj się to w dolnej yy, granicy. E, dobra, ten okręt nie wiem, czy, czy jeszcze też będzie w takiej formie, więc na razie on nas nie interesuje. Ok. Jeśli chodzi o artylerię, no sześć dział tylko. Rozrzut dwieście na dwadzieścia jeden, to jest bardzo przyzwoita wartość, niech taka zostanie. Prędkość pocisków przeciwpancernych siedemset trzydzieści dwa, to jest słabo. Tutaj trzeba strzelać ze sporym wyprzedzeniem, na dalekie dystanse nie będzie się łatwo strzelało. Obeki bardzo dobrze podpalają, czterdzieści trzy procent, osiemset prędkość, więc też o wiele łatwiej się celuje. Dodatkowe dziesięć co pięć cztery strzelają.
Na osiem sześć można to zrobić, bo tutaj jest kapitan, który daje zasięg, ale zaraz wszystko pokażę. Pelota siedemdziesiąt osiem, więc też wartość bardzo ładna. trzydzieści trzy prędkość, no reszta wiadomo jak pancernik, ale on jest dosyć, dosyć zwrotny jak na pancernik, nie ma tutaj tragedii. Kamo czternaście osiem, no tutaj jest rozpacz, ale dlatego, że nie ma wziętego tego cacka. On jest robiony, jak widzicie, pod pelotę, a nie pod dodatkową. To znaczy pod dodatkową przy okazji, bo wiadomo, że to też robi. I tak, no częściowo pod pelotę, częściowo jest zrobiony pod lepsze naprawianie, szybsze gaszenie. Tutaj reszta to standard. Oczywiście można robić klasyczny build, zamiast tego wziąć sobie przeciwdziałanie pożarom, zamiast tego wziąć sobie eksperta w kamuflażu. Wtedy kamo będzie bardzo, bardzo przyzwoite. Zamiast tego można wziąć sobie czujność, żeby widzieć szybciej torpedy. Resztę bym zostawił i mamy okręt bardzo fajny pod przetrwanie, a nie pod pelotę. Więc te dwa buildy myślę, że są akceptowalne. Reszta, czyli build pod dodatkową, tutaj raczej nie ma, nie ma większego sensu. Co tutaj mamy? Możemy sobie zmienić na myśliwiec. Naprawki czterysta osiemdziesiąt dziewięć dają, a tutaj co siedemdziesiąt dwie sekundy, bo mamy skrócony czas, chyba z dziewięćdziesięciu, jakoś tak, tak mi się wydaje. E, więc jest różnica spora. Szybsza R K, wiadomo, to szybciej gasimy pożary i nie ma problemu. Dobra, ja tylko zerknę, czy... O, tak zrobimy, żeby tu nie przeszkadzać wam. E, tutaj mamy takie cacko, które sprawia, że rozrzut jest właśnie, to było w Montanie, jedenaście procent celniejsze. Oczywiście zamiast tego można brać szybsze strzelanie, więc zamiast tych trzydziestu sekund będziemy tam mieli z dwadzieścia pięć, coś takiego. Ale według mnie celność jest tutaj kluczem do sukcesu, zresztą co mogliśmy obserwować. Ehm, tutaj albo bierzemy, właściwie tu, to jest, to jest slot, gdzie wszystko jest dobre. Więc tak naprawdę co wybierzecie i tak będzie dobrze. To jest kwestia doboru, czy chcecie mieć zwrotniejszy okręt, czy chcecie mieć okręt, który szybciej hamuje, przyspiesza, czy chcecie mieć krótsze zalania i pożary. Wszystko jest dobre. E, tutaj oczywiście mamy e, według mnie rzeczy, które się przydadzą. No nie mamy kluczowego tego, minus siedem procent bodajże tam lepsza celność do rozrzutu. Więc zamiast tego bierzemy albo sobie dodatkową zwiększamy, jak ja tutaj się pobawiłem, albo zwiększamy sobie pelotę, żeby była jeszcze lepsza. Zwiększanie zasięgu ognia jest według mnie marnym pomysłem. Szybkości również jest marnym pomysłem. Tutaj modyfikacja kontroli uszkodzeń jest raczej standardem, tak samo jak głównego uzbrojenia i tyle.
No jak gracie na mega dystans, to możecie oczywiście brać sobie tą modyfikację, ale według mnie lepiej mieć kamo na czternaście, nawet osiem, niż na a tam gdzieś szesnaście, czy na ile ma ten okręt tam, no szesnaście osiem, no, wykrywalność oryginalnego, a nie, z pożarem to jeszcze lepiej. Czym, czym w każdym bądź razie kamuflaż lep, lepszy, widać nas z mniejszej odległości, tym lepiej, tym łatwiej zniknąć, naprawić się i nie mieć cały czas strachu, że wszyscy nas widzą, już nas mogą torpić i tak dalej, i tak dalej. Po co nam to? Po co nam to? Nie jest nam to do niczego potrzebne. Dobrze, zobaczmy, jak ogólnie poszła ta bitwa, już się wszystko tutaj skończyło. Jak zarabia ten okręt? sześćset pięćdziesiąt pięć tysięcy, nie mam żadnych flag, niczego. dziewięć tysięcy pięćset sześćdziesiąt pięć. E, tak to tutaj wyszło, dwa tysiące sto czterdzieści osiem, lokata ładna, drugi tysiąc trzysta, ok. I tak. To nas też mało interesuje, tak naprawdę interesuje nasz hajs. To jest okręt do zarabiania. I jak widzimy, zarabia bardzo ładnie. Bardzo ładnie, aż, aż dziw, że tyle zarabia. Koszt utrzymania sto trzy tysiące. I teraz tak, pięćset pięćdziesiąt dwa tysiące. Nie ma tutaj niczego z flag. A flagi teraz mogą dać naprawdę dużo, więc można by ten okręt um, uzbroić w takie cuda jak standardowe te dwadzieścia procent, sobie zaraz policzymy. dwadzieścia, siedemdziesiąt już byśmy mieli. Tu nic, tu nic. To też nie. Tutaj yy, dziewięćdziesiąt pięć. dziewięćdziesiąt pięć, sto dwadzieścia pięć. Tu nic. I tutaj sto czterdzieści pięć procent. No, zróbmy sobie, że sto pięćdziesiąt procent. Czyli z tych sześciuset by się nam zrobiło e, grubo ponad dwa miliony? Dobry okręt do zarabiania, robiąc sto trzydzieści pięć tysięcy. Oczywiście tutaj jest, e, to nie do końca odzwierciedla damage, e, to co się w bitwie stało, bo stało się coś takiego, że rozwaliliśmy całego Neptuna, prawie całe Zao, całego Clevelanda i tutaj troszkę tam sobie pomazialiśmy te okręty, więc trzy okręty prawie całe są zniszczone i za to jest kasa całkiem spora, jak widać. No, dobra zarabiaczka w tej formie może zastąpić Missouri, bo ważne jest jeszcze, żeby okręt, który mamy do zarabiania, Tak, zagram jeszcze raz. I sobie będę dalej gaworzył. Okręt, który mamy do zarabiania, żeby nim mieć łatwość gry. Bo jeśli będziemy mieli nawet okręt, który dużo zarabia, ale jest trudny w grze, ciężko nim się robi obrażenia, łatwo się go można pozbyć, no to zazwyczaj będziemy mieli jakieś średnie obrażenia na niskim poziomie, powiedzmy pięćdziesiąt tysięcy, sześćdziesiąt i to nie będzie żadna rewelacja. A jeśli takim okrętem jesteśmy w stanie w większości bitew robić ponad sto tysięcy, no to będzie to oczywiście również przekładało się na finanse. Dlatego wybierając za każdym razem okręt premium, musimy sobie zadać pytanie, czy my tym okrętem premium będziemy w stanie bacić. Jeśli tak, to jest to okręt dla nas. I to jest <laughs> jedyne pytanie, tak naprawdę najważniejsze, które trzeba sobie zadać, czy ja tym okrętem będę bacił. Jeśli będę, no to będę zadowolony, bo po pierwsze wyniki będą fajne, a po drugie hajs się będzie zgadzał. Dobrze. Ehm, trzy niszczyciele, które będą nas tutaj nękać. To nas będzie radarować, a to nas będzie klepać. Tak w skrócie wygląda tabelka. Dobrze. Dobrze. Mogłem dla eksperymentu nałożyć te wszystkie flagi i zrobić wynik dwumilionowy. Byłoby miło, ale pewnie zrobię. Jak, jak wyjdzie ten okręt już w ostatecznej formie, to sprawdzimy, czy będzie można nim też wykręcić dwie bańki. Czas pokaże. No, tak jak mówię, oby go nie znerfili, bo to, co zrobili z Azumą, według mnie jest e, nieporozumieniem. Ja wiem, że to jest okręt do gry na daleko i tak dalej, no ale to go strasznie ogranicza. No, tak jak mówię, porównując z Alaską, która sobie radzi na daleko, na blisko, na średni dystans, jest to wiele cenniejszym okrętem dla drużyny, bo posiada radar, bo posiada w miarę sensowną pelotkę, dużo rozbić, bardzo dobry pancerz, więc może też tankować. No, Alaską robiłem już nieraz obrażenia grubo ponad milion, nawet około dwóch milionów, a pewnie i przekroczyłem w jakichś bitwach te dwa miliony. No a Azuma tankuje biorąc na klatę i potem umiera, więc no średnio to wygląda. I tak jak mówię, ani nie wesprze z przodu, ani nie wesprze na średnim dystansie. No jest taki okręt, który ma mało, mało pomaga w bitwie, a to jest taki sobie grajek, żeby grał, gdzieś tam strzela, coś tam robi. Oczywiście, tak jak mówią, strzela mocno, ale, ale co z tego? Jak, jak trzeba gdzieś skrócić czy coś, to to on nie może, bo zaraz umrze. Słabo to wygląda, słabo.
No dobrze, tutaj będzie grubo, widzę. Uważnie, tak. Aha, na, naprzód jak widać można grać, jest to okręt, który ma bardzo twardy. Zresztą dużo, dużo pancerników z przodu jest dosyć twarda. Aha, już mamy tego jegomościa. Czy ja jestem w stanie mu coś sprzedać fajnego? Postaram się. Staram się i muszę tutaj odbić. On już najprawdopodobniej torpił. O, od przodu jednak też może zebrać. No, od Grosse Kurfürsta zebrał dosyć ładnie. Nie byłem źle ustawiony. A, tu jakiś spamer. Aha, taki spamer. Mhm. Aj, ciągle zapominam o tym. O tej drugiej bitwy to widzę, że sobie nie pogram. Tak sobie popłynąłem tutaj ostro, ale przeciwników też jest co niemiara. Więc raczej mnie sponiewierają. Tam jest daleko. Może się uda chociaż zniszczyć ten niszczyciel. Ale zobaczcie, nawet jak, ile tutaj stoję. Już jest półtora miliona zrobione. No teraz na torpedy wypłynąłem. To nie było dobre. No dobra, druga bitwa była zlamiona. Przepraszam za to. E, niemniej tak czy siak, milion sześćset osiemdziesiąt pięć tysięcy. Chciałem tu szybko sobie gdzieś zaparkować i podziałać, no ale nic u nas tutaj nie popłynęło, żeby kontrować Akizuki. Trudno. Trudno, będę zwalał na innych, bo przecież nie na siebie. Nie no, zlamiłem, dobrze, zlamiłem, niech będzie. Nie, nie zmienia to mimo wszystko faktu o tym, co myślę o tym okręcie. Jest naprawdę bardzo przyzwoitą jednostką na tę chwilę. Niech takową zostanie. Nic bym w nim nie zmieniał za bardzo. To byłby dobry okręt do karania graczy, którzy nie umieją grać i może by się dzięki temu trochę nauczyli. Czyli też dla mnie, prawda? No bo popłynąłem jak lama, więc cóż. Będzie mnie karał, jak go, jak go gdzieś zobaczę. Pamiętajmy, że tu jest, mówię, sześć dział, strzela zawsze cztery, no chyba że jeszcze uszkodzą nam, nam coś z przodu. A więc celność, celność, jeszcze raz celność. Nie, nie grajcie bez tego, bo będzie strzelał gorzej.
I w efekcie raczej nie to chcemy osiągnąć. Ta modyfikacja jest, jest kluczowa, jest najważniejsza dla tego okrętu. No zobaczymy, jak będzie z nim dalej. Oby jego losy nie, nie, nie zmieniły się w Missouri, które strzela kauczukiem, tudzież nie wiadomo, co to są za pociski, piłeczki ping-pongowe. A, a kiedyś strzelał normalnie, więc mam nadzieję, że nie zmieni się w taki rozrzutnik gnoju, który w dodatku a jak, jak trafi, to i tak nic nie robi. No szkoda, szkoda, że tak ten okręt został potraktowany. No ale co zrobić? Dobra. Tyle na dzisiaj, moi drodzy. Wielkie dzięki, że byliście. Może będzie dzisiaj streamek, jak Gaston pozwoli. A jak nie, to niestety. Trzymajcie się i cóż, życzę wam i sobie, żeby ten okręt pozostał bez zmian, bo zapowiada się bardzo ciekawie. Bye bye.